Sprawdźmy, ile jest z naszego apartamentu nad Morze Karaibskie spacerkiem. Któż by nie chciał się budzić z takim widokiem? Muzyka grająca w tle, leżaki, palmy, no i coś, na co można patrzeć godzinami. To co? Idziemy na kawkę? Na do dyspozycji właściciele, jak i wynajmujący mają restaurację, z której możemy skorzystać. Zapraszam Was na kawę. Nie zastopowałem zegarka, także od wyjścia z apartamentu do restauracji, przechodząc przez plażę, niecałe trzy minuty, bez dziesięciu sekund. Niezły czas, co? Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej o tej ofercie oraz innych, skontaktujcie się z nami. Wszystkie dane znajdziecie pod tym filmem. I co? Do zobaczenia. To ja idę do wody.